Cześć, w tym nagraniu pokażę Wam krok po kroku, jak korzystać z opcji EARN na platformie NEXO. Opowiem o aktualnych promocjach, które możemy znaleźć na platformie NEXO oraz nowych opcjach, które pojawiły się całkiem niedawno. Zaczynajmy! Na początku jednak tradycyjnie chciałbym Was powitać na kanale Crypto Podróże, na którym głównie rozmawiamy o kryptowalutach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, jak również. Pamiętaj o tym, że pod tym nagraniem znajdziesz link do NEXO, a więc śmiało możesz traktować to nagranie jako sponsorowane. I jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Zanim przejdziemy do omówienia opcji EARN, chciałbym Wam tylko przypomnieć, że na moim kanale znajdują się już trzy filmy o NEXO. Jest to to nagranie oraz te dwa, w których omawiałem między innymi kartę krypto od NEXO, jak również Dual Investment na tej platformie. Zaznaczam od razu, że to nagranie jest sponsorowane przez NEXO i nie tylko należy je tak traktować, jak powiedziałem na początku, ale ono po prostu takie jest. Miejcie to na uwadze, aczkolwiek i tak w każdym moim nagraniu staram się obiektywnie i rzetelnie przekazywać Wam informacje, przekazywać moją wiedzę na temat danej platformy, danego miejsca, więc tak będzie na pewno i tym razem. Dobra, ale przejdźmy sobie już do omówienia opcji EARN. Oczywiście musimy w pierwszej kolejności założyć sobie tutaj konto. Link, tak jak wspomniałem, macie w opisie tego nagrania lub po prostu jak już mamy konto, zalogować się i wejść tutaj w zakładkę Dashboard. No i tutaj w pierwszej kolejności pokażę Wam, gdzie tę opcję znaleźć. Zjeżdżamy sobie troszeczkę w dół, no i tutaj mamy zakładkę Assets, ok? Oczywiście możemy sobie ją rozwinąć i tych kryptowalut, tych tokenów jest dużo więcej na tej liście, jak widzicie, natomiast ja sobie zwijam i tylko zostawiam te, które mam aktywne, czyli z jakimś konkretnym saldem. Mam Bitcoina, mam NEXO oraz U S D T i to właśnie tutaj mamy opcję Earn Interest, którą Wam teraz krok po kroku omówię. Kliknijmy sobie dla przykładu U S D T w tym miejscu. Mamy informację do szesnastu procent. Klikamy. Oczywiście w tym miejscu pojawia się nasze saldo. Ja mam dwa tysiące U S D T i mamy trzy kolumny. Flex Term, gdzie pokazuje nam, na jaki procent możemy liczyć. W tym przypadku jest to jedenaście procent. Poniżej mamy informację do szesnastu procent. Kliknijmy sobie w tym miejscu i otworzy nam się taka strona, gdzie mamy możliwość zwiększyć takie oprocentowanie właśnie do szesnastu procent, jeżeli wybierzemy dłuższy okres, ok? Trzymiesięczna blokada środków to jest dodatkowe trzy procent A P R. Pamiętajcie, A P R jest to oprocentowanie w skali roku, trzeba mieć to na uwadze. Ale wróćmy sobie z powrotem w to miejsce, bo tutaj mamy również zakładkę Loyalty Level, czyli opcja, która umożliwia nam zwiększenie takiego oprocentowania i za chwilę pokażę Wam, w jaki sposób możemy to zrobić, jak również zwiększenie takiego oprocentowania jeszcze o jeden procent, czyli łącznie mamy tutaj możliwość zgarnąć właśnie te szesnaście procent, jeżeli zdecydujemy się zarabiać w tokenie NEXO. Tak więc zacznijmy sobie od Loyalty Level i to jest to, co omawiałem już w poprzednich nagraniach, natomiast powtórzę to raz jeszcze. Tutaj w zależności od tego, jak dużo trzymamy tokenów NEXO na platformie, w porównaniu do pozostałych środków, jakie w tym miejscu trzymamy, czyli tak jak w moim przypadku jest to U S D T oraz Bitcoin, otrzymujemy określony level lojalnościowy. Ja mam w tym momencie Gold, czyli ilość moich tokenów NEXO mieści się w przedziale od pięciu procent do dziesięciu procent w porównaniu do pozostałego kapitału, dokładnie osiem przecinek siedemdziesiąt sześć.
Jeżeli chciałbym ten poziom zwiększyć do Platinum, czyli największego możliwego, no to muszę mieć powyżej dziesięć procent w tokenie NEXO środków na tej platformie. Tutaj nam od razu pokazuje, jaką ilość musimy dokupić ewentualnie, aby odblokować najwyższy level. Odpowiednio oczywiście inne poziomy macie pokazane w tym miejscu, ok? Co nam daje taki wyższy poziom? Wszystko mamy również opisane poniżej. Mamy tutaj oczywiście mniejsze oprocentowanie, jeżeli chodzi o pożyczki, różnego rodzaju cashbacki, zobaczcie, nawet pół procenta, jeżeli decydujemy się używać exchange na NEXO. No i to, co najważniejsze i to, co dotyczy tego nagrania, czyli Earn Benefits. Zobaczcie, z podstawowego, a skupmy się na stablecoinach, z podstawowego osiem procent w przypadku bazowego poziomu lojalnościowego może nam skoczyć nawet do dziesięciu procent w przypadku Platinum. Ja w tym momencie mam, tak jak wspomniałem, dziewięć procent, ponieważ mam poziom Gold i to jeszcze mogę zwiększyć o jeden procent, tak jak Wam wspomniałem, jeżeli zdecyduję się odbierać zyski w tokenie NEXO zamiast przykładowo określonym tokenie czy też kryptowalucie, którą wrzucam właśnie tutaj w Earn. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe, nie ma tutaj żadnych komplikacji, wszystko jest w kolumnach oznaczone i myślę, że warto sobie na to zwrócić uwagę, ok? Tak więc raz jeszcze wracamy w to miejsce. No i tutaj, jak widzicie, opcja Flex jest to opcja, w której trzymamy na NEXO nasze środki, przykładowo właśnie U S D T, czy jak w moim przypadku również NEXO, czy też B T C, i z tych środków otrzymuję określony procent A P R, czyli w skali roku. Ja wybrałem sobie opcję zarabiania w NEXO, za chwilę Wam pokażę, gdzie się to ustawia i każdego dnia, zobaczcie, wpada mi tutaj określona ilość NEXO na portfel i w zależności od tego, ile macie kryptowalut, tyle różnych naliczeń tutaj będzie się znajdowało. I właśnie, przejdźmy sobie teraz do opcji, w której można ustawić sobie zarabianie w NEXO. Klikamy sobie w tym miejscu, następnie tutaj otworzy Wam się taka strona i tutaj wybieramy, czy chcemy zarabiać w danym tokenie, w danej kryptowalucie. Jest to ta opcja, czyli jak mamy B T C, będziemy zarabiać w B T C. Natomiast jeżeli chcemy dodatkowy jeden procent takiego zarobku, wybieramy opcję NEXO i zarabiamy w tokenie NEXO. Ja wybrałem tę opcję, żeby akumulować NEXO, dzięki czemu tak naprawdę tanim kosztem zwiększam poziom lojalnościowy. No i oczywiście w każdej chwili mogę sobie taki token sprzedać. Tak więc jest to opcja pierwsza, w jaki sposób możemy zarabiać na platformie NEXO, czyli trzymając swoje środki. A opcja druga, jeżeli decydujemy się trzymać te środki długoterminowo, no to wówczas warto zastanowić się nad korzystaniem z opcji dodatkowej, w której mrozimy swoje środki na określony czas i w zależności od kryptowaluty będą tutaj różne okresy. W przypadku U S D T jest tylko jeden okres, trzy miesiące, natomiast ten okres zwiększa nasze A P R o trzy procent. Mamy możliwość ustawić automatyczne odnowienie takiej opcji, wówczas bez pytania automatycznie przedłuży nam o kolejne trzy miesiące, natomiast jeżeli nie chcemy tego robić, klikamy w tym miejscu i tak naprawdę wystarczy wybrać sumę, jaką chcemy zamrozić, kliknąć Create Term i tak naprawdę to wszystko. Mamy również tutaj informację, z którą warto się zapoznać, a ja Wam teraz pokażę przykładowe przeszłości, jak wyglądały takie stakingi. Zacznijmy od NEXO. Ciach. Mam tutaj i zobaczcie, na tej opcji zarobiłem czternaście przecinek dziewięćdziesiąt osiem NEXO, tutaj rzuciłem sto sztuk na dwanaście miesięcy, tutaj sto szesnaście również na dwanaście i to są te właśnie zyski, jakie wygenerowałem mrożąc te środki. Oczywiście możemy wybrać dowolny okres, trzymiesięczny, dwanaście miesięcy i pokażę Wam, jak to robić. Załóżmy, że chcę wybrać sobie trzy miesiące, dodatkowo otrzymam pięć procent A P R, zamrożę maksymalną ilość, czyli sto czterdzieści trzy sztuki, nie chcę automatycznego odnawiania, klikam Create i mamy to. Pojawiła się informacja, że z sukcesem zamroziłem sto czterdzieści trzy sztuki tokena NEXO na trzy miesiące, dostanę dziewięć procent. Oczywiście w każdej chwili możemy zmienić opcję i włączyć automatyczne odnawianie i tu mamy podaną datę, kiedy kończy się taki staking. Pokażę Wam jeszcze na Bitcoinie. Tutaj też miałem kilka opcji już na mniejszych kwotach. Przykładowo wrzuciłem taką ilość Bitcoina na miesiąc, dostałem tyle NEXO, to było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Również tutaj dostałem tyle NEXO i tutaj jeden przecinek osiemdziesiąt trzy. No i tu również mamy miesięczny okres, dodatkowy jeden procent. Załóżmy, że całą tę ilość chcę zamrozić. Klikam Create, tylko sobie zmienię. O, tu, żeby mi nie odnawiało automatycznie. No i tutaj mamy podaną maksymalną kwotę, jaką możemy alokować. <laughs> Jest to dość pokaźna sumka. No i oczywiście nasz procent pięć przecinek pół. Pokażę Wam jeszcze U S D T, natomiast zanim to zrobimy, chciałbym Wam pokazać promocję, jaką znalazłem właśnie tutaj na NEXO. Jeżeli odpalimy sobie taką opcję Fixed Term, czyli tę, którą Wam przed chwilą pokazałem, to będziemy się kwalifikować na nagrody zero przecinek pół bitcoina od NEXO. Tutaj mamy wszystko opisane. Jeżeli przeniesiemy minimum pięćset dolarów naszych środków do opcji Fixed Term, czyli to, co pokazałem, pomiędzy pierwszym kwietnia godziną czternastą U T C a czternastym kwietnia, czyli jeszcze jest troszeczkę czasu, będziemy się kwalifikować na nagrody z tej puli. dwadzieścia cztery osoby wygrywa i można tutaj zwielokrotnić swoje szanse, wrzucając większą ilość środków, przykładowo pięćset dolarów razy trzy, czyli tysiąc pięćset dolarów daje nam trzy wejścia, mamy tutaj opisane. I tak naprawdę wrzucając różne środki, stówkę przykładowo w U S D T, stówkę w Bitcoinie, trzy stówki w NEXO, my również się kwalifikujemy na taki, można powiedzieć, bilecik w losowaniu, byle łącznie przekroczyć wartość pięciuset dolarów i każde takie pięćset dolarów daje jedno wejście. Tutaj mamy te nagrody, jedna nagroda zero przecinek jeden bitcoina, jedna nagroda takiej wartości, kolejna, kolejna i tu mamy dwadzieścia nagród z taką ilością bitcoina, czyli po dzisiejszym kursie średnio jest to ponad osiemset dolarów. Ja sobie szansę daję, wrzucam swoje środki, tu mam jeszcze inne zasady, zapoznajcie się z nimi, a ja wracam dalej do omówienia opcji Earn. I tu klikam sobie w tym miejscu, tutaj okres trzymiesięczny i zamrożę sobie dodatkowo tysiąc dolców. Czekajcie, bo tych zer mi tutaj nawaliło. Nie, chyba jest ok, dobra. Nie odnawiamy. Create i mam czternaście procent A P R, trzy miesiące. Kończy się wszystko czwartego czerwca, jeżeli dobrze widzę. No i oczywiście takie zyski w tokenie NEXO dzień w dzień będą pojawiać się na moim koncie, zwiększając ich ilość. No a ja dodatkowo jeszcze daję sobie szansę tutaj zdobyć jakieś bitcoiny w loterii. Zobaczymy, czy się uda. Tutaj w tym miejscu znajdziecie określony procent A P R dla poszczególnych kryptowalut i tokenów, bazując na poszczególnych levelach lojalnościowych. Mamy base, wymienione kryptowaluty oraz tokeny, mamy podane limity, procenty, dalej mamy silver. Tutaj pojawiają się oczywiście możliwości dodatkowego bonusu w NEXO zero przecinek dwadzieścia pięć, aż po Platinum, które ma taki bonus zwiększony do nawet dwóch procent. Zobaczcie. Mówię nawet, bo to zależy oczywiście od tokenu, od kryptowaluty. Dajcie mi znać w komentarzu, czy korzystaliście już z tej opcji na NEXO lub innych produktów, które możemy na tej platformie znaleźć. Oczywiście jeżeli chodzi o promocję, to nie wszystko, mamy jeszcze jedną i tak naprawdę ona wiąże się z tym, co robiliśmy do tej pory, czyli jeżeli macie na platformie jakieś środki i wrzucicie je właśnie tutaj do Earn, no to przy okazji jeszcze kwalifikujecie się tutaj na odbiór dziesięć tysięcy Satoshi. Oczywiście musimy założyć sobie konto i jest to opcja chyba tylko i wyłącznie dla nowych użytkowników, którzy założą sobie konto, wrzucą minimum pięćdziesiąt dolarów fixed term lub zrobią swap na minimum sto dolarów, dokonają jakiejś pożyczki lub użyją karty NEXO, no to otrzymają dziesięć tysięcy Satoshi. Może nie jest to jakaś ogromna kwota, natomiast jak dają, trzeba brać, takie jest moje zdanie. Jeżeli chodzi o same promocje, to wszystko. Mamy również nową opcję, która pojawiła się na NEXO, a mianowicie możliwość przeniesienia swoich środków, podając jedynie e-mail innego użytkownika NEXO lub jego numer telefonu, ok? No i tutaj mamy pokazane, jak taką opcję znaleźć, jak z niej korzystać, zobaczcie. Bardzo proste, intuicyjne, pyk. I środki przesłane. Także to wszystko, jeżeli chodzi o to nagranie. Mam nadzieję, że już wiecie, jak korzystać z opcji Earn. Wszystko jest przejrzyste, intuicyjne, moim zdaniem w sposób klarowny opisane, więc uważam, że nikt nie powinien mieć problemów z korzystania właśnie z tej opcji. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że było ciekawe, było interesujące. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, ponieważ dzięki temu ten kanał może rozwijać się jeszcze szybciej. No a ja widzę się z Wami już w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej!